Dzień dobry widzowie, tutaj Michaler i w dzisiejszym odcinku gramy z Kubakircem.
Cześć, ja też ym, za chwilę zacznę nagrywanie odcinka.
Tak, i w dzisiejszym odcinku pewnie zapytacie się, co tutaj w ogóle robi, robią diamentowe itemki i tak dalej. Bo widzowie, mam, gram na swoim survivalu, który zakładałem już dosyć dawno temu, jak na ten, to mm, w ogóle, no tak, subskrybujcie kanał, no i mam nadzieję, że się odcinek spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a tutaj kopałem, tutaj kopałem różne rzeczy, no.
Dzień dobry, z tej strony Kuba Kirc. Ym, na, od razu ostrzeżenie, że ym, nagrywamy dwa filmiki naraz. Je, jesteśmy na świecie Michal Kirca. Michal Kirc, przywitaj się.
Dzień dobry widzowie i...
Który nazywa się Michal Kircowość. Coś chcesz powiedzieć?
Wow, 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 widzowie, zobaczcie, co ja tu znalazłem, jakąś ukrytą grotę.
To wam, ym, to ja wam na razie pokażę. Ym, My tu kiedyś robiliśmy Mob Grinder.
O Jezus, dedłem. Ja robiłem w zasadzie, bo Kuba nie robił mobgridera, tylko ja.
Nie pamiętam, jak to było, a może tak było.
Ciekawe, ciekawe, gdzie są diamenty, diak. Diamenty, zobaczmy. Może rozlejemy wodę? Dobra, zobaczmy. Czy są tu gdzieś diamenty?
Um, chyba nie będziemy wchodzili do Netheru, bo tam praktycznie jesteśmy.
Ja jestem w kopalni.
A.
U, widzowie, zobacz, że
I dzisiaj tak było.
jest
Um, ja mam um, teraz Michał Kirc
tutaj złoto. No zobaczcie, złoto, stop, złoto, ale stop, stop, stop. Zanim złoto, upewnijmy się, czy tutaj na pewno nie ma lawy. O, jest kolejne złoto, ale fajnie. Nie ma lawy, możemy kopać.
złoto.
Ile tego złota? Panie, to jest mi niepotrzebne.
Ja sobie.
Hmm. Nie wiem. Nie wiem, czy ta strzała mi jest potrzebna.
Um, to ja.
Nie, chyba nie.
O, i jeszcze tu jest.
Dobra, zobaczcie.
Tu są włączone moby, z tego co mi się wydaje. Tak?
Chyba są włączone moby.
I ja tu nie mieszkam. Kiedyś nie na.
O, widzę na górze to żelazo.
Ja tu nie mieszkam.
Mayday, mayday, zobaczyłem właśnie tutaj to mm, żelazo. Muszę po nie pójść.
Węgiel.
O nie, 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 nie. Rozstawiamy wiaderko.
Ym, Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału mojego i Michała i lajkujcie.
Tak. Musimy się trochę koblem podbudować. Jakby coś, mój Kubakirc, mój, mój, nie, mój brat zmienia znowu przezwisko po raz trzeci chyba już na z Kosmokirca na Kubakirc.
Mój Kubakir.
Pamiętacie, pierwsze przezwisko to był Zinksokirc. Zinksokirc był jeszcze Kosm... Ko Koszykar Kirc to był jakiś totalny niewypał.
Koszykarki chyba był.
To był totalny niewypał Koszykar Kirc. Ale przynajmniej znalazłem fajną kopalnię, ty.
Koszykarki.
Fajnie. Będę mógł tutaj przychodzić często na podchody. Znaczy, no nie wiem, czy na podchody, ale dobra, zobaczmy.
Spodziewam się, że następny...
Byłem tutaj już
Ups, nie, nie chcę miśka. Tylko...
wiele
Bo tam jest miś.
razy, także no, także wchodzimy teraz na górę, no i zobaczmy. I pyk, jesteśmy tutaj na górze. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego, widzowie.
Um, ja sobie zwiedzam pierwszy raz okolice um, Michał Kircowa, tak wam powiem.
Ten Mob Grinder to nie wiem, czemu jest ten. Nie mogliśmy go po prostu dokończyć. A mieliśmy. Mieliśmy plany go dokończyć, ale no z tych planów nie wyszło za wiele. No tak czy siak. No dobrze. Zobaczymy. Ciekawe, co jest tutaj pod wodą, widzowie. No dobrze. Aha, tutaj chyba nic nie ma, tak mi się przynajmniej wydaje.
Michał, a ty pierwszy raz.
Okej. Nic tutaj nie było, troszeczkę utknąłem, a więc musiałem sobie wspomóc. No i tak, tutaj jest wioska, tam dale, niedaleko dosyć. Pójdziemy do niej może w następnym odcinku, zobaczymy. Tak w ogóle jutro odcinek będzie z Bero. Tak w ogóle, chciałem podać wam taką wstępną informację, a więc...
A pewnie um, najbliższy odcinek będzie z Bad Piggies, ale nie jestem tego pewien.
A mój najbliższy będzie z Robloxa. Pre, pre, na pewno, jutro z Bero. Chociaż nie wiem jeszcze do końca. Ale fajnie, że już wakacje.
No a tutaj mój brat zbudował sobie tutaj twierdzę.
O!
No i jak widzicie, na razie dużo surowców nie ma, ale jednak, ale jednak, no.
Um,
Ciekawe, jak można stworzyć ten. Hmm.
znalazł?
No, tak.
Um, um,
Te przyciski chodziło mi, żeby jak zrobić. No i teraz mam odpowiedź, widzowie, zobaczcie.
jak dobijecie dziesięć subskrypcji, um, to niedużo, więc może...
No tak, mój brat wbija, wbija dziesięć subskrypcji, ja wbijam pięćdziesiąt, a Bero wbija pół tysiąca, pięćset subskrypcji. No tak.
Ajajaj, chciałbym.
To wiecie co i jak? No nie, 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 nie. Nie przysłyszeliśmy się, żeby, żeby
Będzie noc, a jestem gdzieś...
walnąć suba, walnąć suba temu mnie, Bero i Kubakircowi.
Michał, jestem gdzieś nieznany, a za chwilę będzie noc.
No tak. Dobrze. Odłożymy sobie surowce do...
O nie, już noc. A jestem gdzieś nie wiem gdzie.
Odłożymy sobie patyki może. I zabierzemy to i to drewno tam schowamy. Chociaż to drewno mam na czarną godzinę, ale... No czasami przecież można, prawda? No, no to, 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 to. Już mamy włożone. Dobra. Tutaj też mam ci surowce, pokazywałem je wam już wcześniej. No ja sobie też zrobiłem żelaznego seta, no. A nawet tory znalezione w kopalni. W kopalni znalazłem tory.
No, trochę za szybko to jest.
Opada śnieg, bo ja na biomie. Zobaczcie, diamenty, siedem diamentów. Zdobyłem je podczas jedynej przygody w kopalni. Chodźmy spać. Ym, a ty możesz sobie, Kubakirc, stworzyć łóżeczko, no i będziesz spać.
Dobra, do ciebie już pędzę.
Jakby coś, sorki, że nie mam niku, bo po prostu jakimś cudem mi usunęło, no i...
Stevie. I skina też.
Znaczy nie to, że nie usunęło, ale się nie zalogowałem po prostu, no. Dawaj, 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 schodź do swojej bazy, no.
Um, prześpię tu sobie noc.
Mhm. Ciekawe, czy czekacie na Robloxa, bo, bo na pewno czekacie. No i będzie dużo
Ej, ale ci...
takich przygodowych filmów, a więc no...
Ej, ale ci, ja jestem ciekawy, co, co wam najbardziej się podoba. Um, ale nie mam na razie chyba komentarzy.
A chcielibyście odcinek z, z Robloxa na, na, na Kubakirca kanale, bo chyba Kubakirc nie miał jeszcze z Robloxa odcinka.
Um, napiszcie w, um, w Michalkirce komentarzach, um, bo ja nie mam komentarzy.
Tak. Ja mogę, ja mogę spróbować podlinkować wam kanał na mój kanał.
Ja... E, e, e,
O, tutaj jest ta jaskinia. Oznaczyłem ją takim wielkim łukiem, żebym nie zapomniał, gdzie ona jest.
o, tak.
No i uwaga, schodzimy. Tak, zeszliśmy. Minecraft Survival.
Zlinkuję wam Michal Kirca, znaczy jakiego Michal Kirca, Boże, tego, Kuba Kirca kanał. Bo Kuba Kirc miał już kiedyś taką ksywkę, ale ja byłem zły, że on skopiował od Michal Kirca. No i miał Zinkso Kirc, później Kosmo Kirc, Koszykar Kirc, ale przez krótki czas. Ale Kosmo Kirc to jest najbardziej na moim kanale, myślę, że obok Michal Kirca, prze rozpoznawalne ym, przezwisko, bo jeszcze jest no Zinkso Kirc, to mój, to Kosmo Kirc. Nazywał się Zinkso Kirc mniej więcej na po, u początkach mojego kanału.
Bo uwielbiam Zinksa.
Tak, i kiedyś nagrałem też odcinek z Super Zinksami, z unboxingiem.
Tak.
Możliwe, że spróbuję nawet, jak to się mówi.
A! Nie, to. Moje łóżko się spaliło, ale fajnie.
No, zobaczcie widzowie. Tutaj jest kopalnia, no.
A tutaj?
I w tej kopalni znalazłem moje diamenty.
A tutaj?
Ojejku, gdzie jesteś, Kosmokirc?
A, dobra, jestem. Powiedziałam, nie, za chwilę wpłynę do lawy. Ratunku! O nie! Nie.
Ty nie uważaj.
O, ale się udało. E, no,
O nie, było blisko, żebym wpadł do tej lawy, no.
e, pewnie jeszcze dzisiaj wstąpi następny odcinek.
Gdy na Minecraft Hardcore to by był naprawdę.
To be, e, przepraszam, że wtedy wyjdziemy z schematu, bo to będzie odcinek z Cupheada. Bo, e, nie wiem, czy ktoś z Was zna Cupheada. A jak nie, to może sobie na YouTubie sprawdzić imię.
Mangetsu kanał polecamy. Prawda?
E, Michał, nie spoil- spoileruj, ok?
A no tak.
Nie spoileruj.
Ale dobra tam.
Nie polecam.
Ogólnie, ale ogólnie zobaczcie, zobaczcie sobie odcinek z tego. Jakby coś teraz mówię do to Kuba, to Kuby Kirca widzów. No tak.
Um, wpiszcie sobie na YouTubie Cuphead i na pewno coś wam wyskoczy.
Wyskoczą wam youtuberzy z Cupheada.
Wow. Tak. Um, a pokażę wam najdłuższy timer. Um, prawdopodobnie jeden z najdłuższych na świecie. Nikt jeszcze nie podjął się takiego challenge'u. Prawie godzinę.
Wow, chodź, ku, chodź Kuba Kirc, zobacz co ja zobaczyłem. Patrz.
Okej, tylko cię nie widzę. O, widzę już.
Patrz, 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 jakie tutaj mamy te. Chodź, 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 chodź,
Czekaj, gdzie ty jesteś? O!
chodź, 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 zobacz, tutaj.
Kałamarnica?
Widzisz, no te kałamarnice są akurat spoczko, nieprawdaż? Ulala. Ale tutaj zarąbiste kopalnie są. Redstone. Będę kopać redstone'a, bo dużo mechanizmów da się z redstone'a utworzyć. Yy, tak.
Trzy, dwa, jeden. Doskakuję! Ła, ale się udało.
Doskoczyłeś gdzieś?
Tak, zaskoczyłam.
Trzeba się wskoczyć.
A to był kamień.
Dobra, skoczyliśmy. Uhu.
Jaki to był fart. Ła, ła!
O, tutaj jest złoto. Złoto jest.
Co tu się wydarzyło?
Po, po, pozbieram sobie jeszcze troszeczkę tego redstone'a. Tak. No ogólnie dobra.
Um, nie wiem co... Um,
Ojej! Nie! Nie, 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 nie. Zginąłem, ojojoj.
nie wiem jaki...
Aj, zginąłem niestety, widzowie.
Nie wiem jaki temat był
No cóż. Wracamy do kopalni. Widzimy się, się jak już będę w kopalni. Dobra.
um, wyświetleń.
Okej, widzowie, jestem tutaj.
Właśnie miał mój pierwszy filmik, więc...
Tak, a mój, a mój fi- najwięcej wyświetleń filmik to był film short. Pewnie dużo z moich widzów go zna.
Jaki?
Z meczu Polsk Top Goal jeden. No to był taki gol Lewandowskiego. To był. I to miało ponad dwa tysiące wyświetleń. Wow. Także grubo, grubo, rozwijamy się.
A ja siedemdziesiąt dziewięć pamiętam.
A ulubiony, a najlepszy film Bero miał ponad sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń.
Chyba że... Wow.
No. Z metr, jeździł metrem i to był jego najpopularniejszy film.
Ja wiem.
P, jakby coś polecam ten film, bo fajny, oglądałem wiele razy. A mój najwięcej łapkowany ma pięćdziesiąt łapek w górę ponad.
To ja nie wiem ile.
To jest z Minecrafta właśnie. Twój najbardziej łapkowany.
Mój chyba ten Sonicowy.
Chyba, chyba osiem albo dziewięć łapek w górę, albo siedem.
O, żelazo, żelazko.
Żelazko. Dobra. Wykopmy... Nie wiem, czy obsydian. O, tutaj to jest miejsce, gdzie znalazłem diamenty.
Żelazko.
A więc spoczko. Diamenty gdzieś są na pewno ukryte tutaj pod tym, bo na pewno... A teraz robimy najlepsze, czyli wylewamy wodę na rzekę lawy.
O, ale...
Dobra, uwaga.
O!
Uwaga.
Kolejny.
Uwaga, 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 uwaga. Uuu. What? What? Co tu się stało? Co tutaj się stanęło? No.
O nie, jesteśmy my zgubieni. Ej, ciekawe czy...
Jakby coś, to nie jest ten sam survival, który ja kiedyś nagrałem dawno temu.
Ej, ciekawe czy w montażu jest to... O nie, jesteśmy zgubieni. Wiem, że nie możecie nie wiedzieć, o co chodzi, ale...
Hm.
Jak jest, to wam wstawię. Ale jak nie ma, to nie wstawię. Jak będzie, to teraz właśnie.
To mógłby być nawet dobry charakter. Ej, ty. Dobra.
Ej, czy, ska, ciekawe czy doskoczy. Udało się.
Dobra. Idziemy wykopać tego redstone'a.
Cześć, lawo.
Ja chcę spróbować zrobić mechanizmy. Jakby mi się jakieś mechanizmy udało zrobić na tej na wiosce, to by było spoko.
A ja mam wioskę Kubowiczkę.
Co tutaj się stało? Łoj.
Tylko że jeszcze jej nie pokazywałam. Kiedyś chciałam zrobić film, ale...
Nazywa się Kubowiczka.
Mm, tak, ten mój... To jest świat realny.
Tak. I ja mogę nawet wejść, kiedy chcę na ten świat. Ale będzie odcinek z Kubowi...
Ale, ale nie wrzuciłam e, e, jego dlatego, bo było
Co takiego było? Były jakieś...
jakieś szuranie i...
To prawda, chyba coś było, coś było. To pewnie dlatego, że na głośniku rękę trzymałeś. Hmm. Oj, oj, oj.
O, widzę cię, panie Steve'ie.
Na szczęście
Cześć, panie Steve'ie.
nie jesteśmy zgubieni.
Nie, jesteśmy zgubieni.
To tutaj znalazłem moje pierwsze, znaczy nie pierwsze, tylko drugie diamenty. Ja cię, co ja mówię. No dobra, to wracamy na górę, chodź.
Dobra.
Lecimy.
Chodźcie. Um, widzowie, chodźcie ze mną. Wiem, że was tu nie ma, ale chodźcie.
A nie, jeszcze tutaj to, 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 to.
Żelazko.
Kuba.
O.
Nie wykopuj mojego żelaza.
Ej, nie bij mnie! Za chwilę zginę!
Dobra, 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 dobra. Już jest dobrze. Ej, weź nie strzelaj, dobra?
Strzały ci. Strzały ci wbiję w tyłek.
No, to trudno. Dobrze, widzowie, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Piu.
Um, ja też już się z wami pożegnam.